Hej, tu Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na recenzję Apple Watcha SE drugiej generacji lub jak to woli model 2022. Lecimy! Pudełko mamy podobne jak do ósemki, a jedynie różni się czarnym napisem. W środku praktycznie identycznie jak w pozostałych modelach aluminiowych. Ulotki, krótka instrukcja z obrazkami, kabel do ładowania z USB-C, ale niestety brak funkcji szybkiego ładowania. I sam zegarek, tutaj od razu widać różnicę, bo tył teraz oprócz miejsca z czujnikami jest pod kolor samej koperty, jest to matowe, nylonowe. Ciekawy jestem, jak będzie zbierało brud. Pasek mam tutaj najzwyklejszy i chyba najstarszy model, czyli białą opaskę sportową, całkiem minimalistyczny look. Porównajmy go jeszcze do Apple Watcha 8. SE ma 44 mm kopertę w porównaniu do 45 mm w ósemce czy chociażby siódemce. Jest to praktycznie niezauważalne, a zmiany widać właśnie dopiero z tyłu. Mamy dużo więcej czujników w ósemce, lewy bok z głośnikiem również inaczej zaprojektowany, dwie dziury zamiast jednej w ósemce, a z drugiej strony koronka bez funkcji robienia badania EKG. Do kompletu weźmy jeszcze Apple Watch Ultra, no i tutaj dopiero widać, że w porównaniu do tych piękności jest masywny i ma sporo więcej do zaoferowania, ale o Apple Watchu Ultra mówiłem już w innych filmach, na przykład w tym, także jeżeli jesteście ciekawi, to również go obejrzyjcie. Ok, po kilkunastu dniach z Apple Watchem SE drugiej generacji nie mam się do czego przyczepić, jeżeli chodzi o jego działanie. Działa tak samo płynnie jak Watch 8, czy chociażby Watch Ultra, ma ten sam chip, a różnicę dopiero widać, a właściwie czuć właśnie w funkcjonalności. No i może jeszcze przy grubszej ramce wokół ekranu. Tutaj Apple już serio mogło zrobić taką samą kopertę, tak jak w 7 czy 8, czyli 41 i 45 mm zamiast 40 i 44. No ale cóż, Apple. Bateria tak samo jak w Apple Watchu 8 czy 7 wytrzymuje 18 godzin, czyli jakieś półtora normalnego dnia, czyli warto raz dziennie podładować go do pełna, aby nam się nie rozładował, na przykład przy wieczornym treningu. I tutaj jest pierwszy minus względem 7 czy 8, czyli brak tego szybkiego ładowania, więc nie naładujemy go w 40 minut do tych umownych 80% czy w godzinę do 100% i musimy zaopatrzyć się w nieco więcej cierpliwości, bo będzie potrzebne co najmniej półtora godziny. Jest to bardzo ważne, jeżeli planujecie monitorować sen, jeżeli planujecie nosić Apple Watcha do spania, więc oczywiście lepiej jest, kiedy Apple Watch się szybciej naładuje w te 40 czy 60 minut, tak jak seria 7 czy 8, ale półtorej godziny w SE nie jest tragedią, jest to po prostu mniej wygodne, ale do przeżycia. Jasność wyświetlacza jest identyczna jak w ósemce, czyli do 1000 nitów, a brakuje jedynie Always On Display, którego jestem ogromnym fanem zarówno w Apple Watchu, jak i iPhone 14 Pro. Różnicę jasności widać dopiero w Ultra, który ma do 2000 nitów, no ale on kosztuje 3 razy więcej, więc O czym my mówimy. Tak samo jak seria 8 SE jest wodoodporny do 50 metrów, więc trening na basenie czy kąpiel w oceanie to dla niego żaden problem, tutaj nic nowego. Niestety oprócz pulsu nie zrobimy na nim badania EKG czy natlenienia krwi, tak jak w Apple Watchu 7 czy 8, więc warto mieć to na uwadze, jeżeli planujecie zakup w celach zdrowotnych. SE niestety nie mierzy też temperatury ciała, tak jak Apple Watch 8 czy Ultra, ale tak samo wykryje, kiedy się przewrócimy, kiedy będziemy mieli wypadek samochodowy i tak samo powiadomi służby, być może uratuje nam życie. Oczywiście ma kompas, ma GPS, wysokościomierz, apkę do mierzenia snu, o której mówiłem wcześniej, śledzenie cyklu owulacyjnego i powiadomienia o zbyt wysokim tętnie czy arytmii. Możecie z niego dzwonić i używać większości apek z App Store, używać go jako spustu migawki do waszego iPhone'a. To jest chyba jedna z najbardziej cool funkcji w ogóle w Apple Watchach, czyli właśnie spust migawki, bo wtedy stawiamy sobie gdzieś iPhone'a, na przykład chcemy zrobić jakieś zdjęcie grupowe lub zrobić zdjęcie jakiegoś szerszego kadru selfiaka, bo mamy za krótką rękę, więc wtedy właśnie stawiamy gdzieś iPhone'a, wchodzimy w apkę aparat na Apple Watchu i na Apple Watchu widzimy, co mniej więcej widzi iPhone i możemy tak samo zrobić zdjęcie. Dla Apple Watcha SE również nie jest to żaden problem. Oprócz tego oczywiście Apple Watch SE będzie otrzymywać powiadomienia. Przez te kilka dobrych lat powstało również już bardzo dużo cyferblatów oraz możliwości ich modyfikowania, także każdy znajdzie coś dla siebie. Cena Apple Watcha SE zaczyna się teraz od 1500 zł za model 40 mm i 1700 zł za 44 mm. Jeżeli zastanawiacie się nad rozmiarem, to po cichu będę rekomendował mniejszą kopertę dla kobiet, zwłaszcza dla kobiet o małych nadgarstkach, chociaż znam sporo kobiet, które noszą właśnie większy model i też nie wygląda to źle, a najlepiej będzie, jak przejdziecie się do jakiegoś sklepu i po prostu przymierzycie oba modele. Apple Watch SE jako pierwszy smartwatch jak najbardziej ok, ale w tej cenie serio poszukałbym już Apple Watcha 7 w podobnej lub minimalnie wyższej cenie, pomimo że Apple Watch SE drugiej generacji ma chip S8, tak jak w 8, to jednak 7 ma mniejsze ramki i kilka ciekawych funkcji, jak chociażby to badanie EKG i natlenienia krwi. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to koniecznie piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na każdy komentarz, a na kanale znajdziecie też recenzję wszystkich pozostałych Apple Watchy, jakie wyszły do tej pory. Tutaj może zaproszę Was na film o Apple Watchu Ultra. Jeżeli podobał Wam się ten film, to koniecznie zostawcie pod nim łapę w górę, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to oczywiście zostaw suba, zostań na dłużej i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!